Hejeczka, witajcie na moim kanale. Dzisiaj będziemy No więc tak, idziemy. Tak. Wczoraj wieczorem robiłam to z drągiem. Chyba się wiecie, co to może być. Przecież tutaj przeszkoda, kolejna przeszkoda i hop. No nie no. Napiszcie w kom, czy rozumiecie. Zobaczycie później. Tak w ogóle. Bierzemy. Kogo stąd zabrać? Dobra, myślę, myślę, myślę i oczywiście, że Oziego. Kocham Oziego, więc no. Dobra, tutaj ma warkocze piękne, nowe, ze specjałku, ale nie nagrywałam tego, przepraszam was, widzowie. Tutaj mam piękne warkocze, jeszcze kolejne. O głowie meksykańskiej. Mexican. No dobra, no to bierzemy go i idziemy z drążkiem na dwór. No i więc tak, ja już sobie rozstępowałam, kłusowałam, galopowałam, ale oczywiście nie przygotowałam tego. Więc tak, jak będę to rozkładać, to powiem wam taką informację. Tak, chcę wam powiedzieć informację, już wam mówię. Informacja, chodzi mi o to, że dostanę sobie pieniądze, tak, będę mieć pieniądze. Przepraszam, nie chcę się przechwalić, chwalić, przepraszam. No i z ileś tam więcej niż 1000. No i kupię sobie dużo rzeczy dla hobby horse'ów. I najważniejsza informacja. Przyjdzie do naszego stadka nowy konik. Będzie się nazywał CWH Laqueno. CWH Laqueno. CHW Laqueno. CWH, przepraszam, CWH Laqueno. I tak to się nazywa. Ja to już przygotowywuję.
Dobra. Bierzemy jednak na trawkę. Tak w ogóle chyba pytaliście mnie, dlaczego nie używam w ogóle przeszkód. Dlatego, że ta mi się zniszczyła i naprawiłam. Tutaj jest przymocowane. I tu. Tutaj też jest przymocowane, bo było zepsute. <laughs> Wnerwiłam się, bo w ogóle to nie chciało stać. I no. Teraz idziemy po drąga. Później po Oziego, który leży tam. Dobra. Dobra, bierzemy. Trochę. Ej, to wygląda jak 8. Dobra. Ej. Jak to będzie fajnie wyglądać. Dobra, najpierw damy sobie 80. Dobra. No i tak. Chcę powiedzieć oficjalnie, oficjalnie ogłaszam, że mam 700 subskrypcji. Bierzemy krzesło i będę nagrywać. Może będzie trochę wpadek, ale sorry. No dobra.
Idę po Oziego.
No i tak to wygląda z Ozim. No dobra, powiększamy. No pięknie. Kurde. Przysięgam, że to nie byłam ja. To był wiatr. Dobra, i teraz takie malutkie z Ozim. 95 z Ozim. O! Kurde, ta ręka!
No i to teraz to ładnie wyglądało to. Kurde. No dobrze. No to teraz skoczymy sobie 75. To dla mnie jest bardzo dużo, bo z kamerką mi strasznie trudno. Bo muszę tak trzymać. Tak muszę trzymać. A normalnie to bym tak trzymała. Przepraszam za obijanie. No ale w ogóle nic nie widać. Dobra, tam jest przygotowane. Dobra, lecimy. Nie trzęść, nie trzęść. O! Dobra, nie trzęsło tak mocno. Prrt. Jeszcze raz. Ha! Kurde! Ach, ale dobrze. Kurde, prawie się wywaliłam. No. No więc tak, dziękuję za oglądanie. Dziękuję za dobicie 70 subskrypcji. Bardzo dziękuję jeszcze raz. Dziękuję, dziękuję, dziękuję. I wszystkich pozdrawiam. Wszyściutkich. Ci, co mają hobby horse, a nawet ci, którzy nie mają. Pozdrawiam jeszcze raz. No i do zobaczenia na kolejnym filmie albo shortcie. I napiszcie w kom, jak wam się spodobał specjał. I jeszcze zasubskrybujcie z dzwoneczkiem, żeby niczego nie przegapić. No i dziękuję jeszcze raz za oglądanie. A teraz Ozzy coś zaprezentuje. I zaprezentuje. No i dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia na kolejnym filmie albo shortcie. Pa!